Polscy piłkarze coraz częściej wybierają Turcję jako miejsce kontynuacji swojej kariery piłkarskiej. Turecka Super League staje się atrakcyjnym kierunkiem zarówno dla młodych talentów, jak i doświadczonych zawodników, co sprawia, że Turcja przyciąga polskich piłkarzy. W ostatnich latach wielu polskich zawodników odniosło sukcesy na tureckich boiskach. Sebastian Szymański, grający w Fenerbahce, stał się jednym z kluczowych zawodników swojej drużyny, zdobywając uznanie zarówno kibiców, jak i ekspertów. Krzysztof Piątek, reprezentujący Başakşehir, również pokazuje swoje umiejętności, zdobywając ważne bramki w kluczowych momentach. Przemysław Frankowski, który dołączył do Galatasaray, szybko zyskał popularność dzięki swojej wszechstronności i skuteczności. Turcja oferuje polskim piłkarzom nie tylko atrakcyjne warunki finansowe, ale także możliwość regularnej gry na wysokim poziomie. Tureckie kluby inwestują w rozwój swoich drużyn, co przyciąga zawodników z całego świata. Dodatkowo fanatyczni kibice i wyjątkowa atmosfera na stadionach sprawiają, że gra w Turcji to niezapomniane doświadczenie. Obecność polskich piłkarzy w Turcji ma również pozytywny wpływ na reprezentację narodową. Regularna gra w wymagającej lidze pozwala zawodnikom rozwijać swoje umiejętności i zdobywać cenne doświadczenie, które mogą wykorzystać podczas międzynarodowych rozgrywek.